Hej, siemaneczko ziomeczki, z tej strony TheDmc i to jest odcinek z Minecrafta. Na serwerze mineplex.com mam premium i skina swojego. O, tak wygląda mój skin. Ja no nawet. Ale tak, poza tym... No nie wiem, Team Deathmatch nie chcę. Dominate. Mind Strike, Master Builders, nie, to są wszystko te głupie. Mi się te akurat niektóre nie podobają. The Bright. Mi się podoba. Turf Warsy. O, zagrajmy sobie Turf Warsy. Turf Warsy są spoczko. Mam tutaj Infiltratora. Infiltrator, dobra. I zbieram na Shreddera, chyba mi się zdaje tutaj, bo już mam tyle. On gadgets, tak. Co wziąć? Blastera może, co? Dobra, poleciały. Normalnie Batman prawdziwy widać. Gadgets dalej. Jakie tu jeszcze mam? Melon la. O, to jest fajne mi się zdaje. To nic nie działa! To jest zepsute. Dobra, o, TNT jest spoko. Jak dobrze walnie, to nam się uda tu wskoczyć, tak. Skoczyliśmy na infiltratora. Teraz spójrzmy sobie tu. Weźmy, żeby coś tu jeszcze było, czy nie? Flashwalk. Flashbang! <laughs> Okej, zaczyna się. Dobra. Turf Warsy, nie wiem, IP może dać w opisie, czy nie. Też każdy zna chyba ten serwer, mi się zdaje, więc bez IP. I zaczynamy Turf Warsy. Nawet spoko, arena, ale... Arena, tak! Arena! Brawo. O, był lag, był lag. To taki spory. Brawo. Tutaj buduję strzelnicę. The believe, nie? Taka budowla. Beautiful, jak to niektórzy mówią. Ile jeszcze to zostało? O, sekunda, dobra, akurat. Skończyłem budować. Kurde, zit, lecimy. Idziemy. Panowie. Nie są nasi. Jeden sklepany. Dostał! Lol, ale nie wiem, jak dostał. Dobra, poszliśmy. Ja już zdobyłem dwa chyba kile. Sześć tego.
Dobra, idę na nich. Ale mi się to w oczy odbiłem ich strzałę. Jest i frag. Aj, dobra. Dwa fragi na razie, dwa fragi, a oni mnie dwa razy zabili, ja ich cztery, dobra. Spoko. Dobra. Przydałby mu się tutaj Optifine. Może sobie za niedługo wgram Opti. Kurde, czemu tu nie mogę niszczyć? No nie, <laughs> spodziewał się mnie tutaj. Dobra. Ale no spoko, dobra, strzał na ślepego. Jakbym kogoś trafił, to jest dobre. Ale przegrywamy, tak nie może być. A kurde, zapomniałem budowanie. Dobra. Nie przy samym brzegu. Czy nie przy samym końcu tego. Piękno. Już dokończają moją budowlę, widzę. Nie tak, kurde, co ja odwalam teraz? Tak, to mogę zniszczyć sobie chętnie. O lol, kurde. O dobra, tam jest typ. Idę go z miecza. Albo z łuku go jeszcze zdejmę. Dostał. Lord Nux! Lol. Dobra. No przegramy, to już mi się zdaje. Przegramy. Ale jeszcze comeback jest real, jak to się mówi. Trafiłem, lol. Może nie aż taki lol. No nie. Furious mnie zabił. Furia, kurde. Widzę, Fury dostał. Nawala jak Shredder. W ogóle Shredder to była chyba ta postać z tego, nie? Z Żółwi Ninja, czy jak to tam był. O, trafiłem? Pamiętam, kiedyś chyba to oglądałem. Nie no, kiedyś to na pewno oglądałem. Aj. Tam jest tryb. Strzała mocy! Jest, pięknie trafiony. No dobra. Nie przy końcu, bo zaraz mi to wywala. No znowu lag. Dobra. Nie wywaliło. Ale koniec jest.
No nie. Właśnie tego nie chciałem. Jeszcze moje zdolności z łuku, nie? No nie, King Pug. Pug mnie zabił. O, dobra, dawać. Comeback is real, jak ktoś mówi. No tu jest tarcza. No nie, już nie ma. No ale czemu mi się tak strzała zbugowała? Dobra, zostało już, koniec. A, koniec. GG, dobrze było. No i stronka. Jak to się nazywa? GG. Dobra. Miałem 8 killi, no i to chyba na tyle, no nie wiem. Będę po krótkiej przerwie. No dobra, siemka, jestem na Dragon Warsach. Znaczy Dragon Wars, już. Dragon Escape. Pokażę teraz mojego skilla w parkurze, jaki jestem słaby. To można? Dobra, tu? Czy jak tu? A, dobra. No to bardzo w Dragon, czy Dragon Escape. Hop, dobra. Czułem na fuksie. Chociaż? No nie! Szybko! Nie wierzę, nie wierzę. Co to było teraz? Gdzieś ty kolega? Dobra. Lagi są głupie. Dobra, to widzimy się po jeszcze jedną arenkę to zadam i... No dobra, siema, jestem już na mojej ulubionej arence. Na Dragon Warsach. Znaczy Dragon Escape. Przepraszam was za to. Ale myli mi się to nazwa strasznie. Bo gram dużo teraz w te... No... To co grałem przed chwilą? Tam było przed chwilą. No przed chwilą trochę, no. No nie. No dobra, może też być? No nie. No słyszę go za mną jakby był. Dobra, no nie! Dobra, lecę. Przynajmniej nie odpadłem pierwszy albo drugi. Aha, tu gdzieś był taki bug. No dobra, to też można. Nie! Za mną! Lecę. Przegrałem, nie?
No nie, dobra, przegrałem. Ale byłem... Czyżbym był trzeci? Czwarty byłem, tak? Aż se pooglądałem do końca. Dobra, tak, już mi zostało mało minut nagrania. Sekund. Dobra, to trzymajcie się do następnego odcinka i hej!